Dzień dobry, nazywam się Marek Skomorowski, jestem prezesem zarządu spółki z o.o. Dobry Młyn, działającej w Chełmie przy ulicy Trubakowskiej 19. Młyn ten jest z bardzo dużą historią, jeszcze sięgającym okresu XIX wieku. Przechodził on różne koleje losu, zmieniali się właściciele. Był czas, że działało kilka młynów w Chełmie, ale teraz został już to ostatni młyn, który tu działa w mieście Chełm. My jako spółka Dobry Młyn zakupiliśmy ten młyn w marcu 2023 roku. Zajmujemy się przemiałem zbóż takich jak pszenica i żyto. Dzięki temu, że mamy dwie nitki produkcyjne, i żytnią, i pszenną, możemy produkować te rodzaje mąk, które można zrobić z tego zboża. Zboże pozyskujemy od rolników indywidualnych działających na terenie tu w okolicach Chełma i troszeczkę dalsze okolice. Jesteśmy nastawieni właśnie na współpracę z rolnikiem indywidualnym. Jest to związane z tym, że potrzebujemy dobrego ziarna, które jest nam potrzebne, żeby zaspokoić potrzeby tu naszych klientów. Mąki produkujemy różne, jest to związane z przemiałem. Robimy, możemy powiedzieć, że wszystkie mąki, które sobie klient zażyczy, tak z mąki pszennej i żytniej jesteśmy w stanie wyprodukować. Mamy swoje laboratorium, które jest umiejscowione w budynku młyna, czyli każda partia zboża dostarczanego jest badana i dopiero po przejściu badań i określeniu jakości zboże przechodzi na młyn i tam jest mielone. Laboratorium jest dość dobrze wyposażone. Chcemy, żeby ta jakość była jak najlepsza. Tak samo jest najpierw badanie zboża, a później jest badana w czasie produkcji mąka. Dbamy także o klienta indywidualnego, ponieważ jak wiadomo, gro naszej produkcji idzie na piekarnię, a tu, żeby miejscowe osoby, które zajmują się wypiekami w domu, mogły zaopatrzyć się w mąkę, zapraszamy do naszego sklepu przyzakładowego, który jest czynny od godziny 8 do godziny 17, a także dla większej wygody od 3 miesięcy jesteśmy także czynni w sobotę od godziny 9 do godziny 1. Sprzedajemy tu wszystkie rodzaje naszych mąk, które produkujemy, a także Od niedawna wyroby, które są robione z naszej mąki przez jedną tu z lokalnych firm. Zapraszamy do naszego sklepu wszystkich chętnych, na pewno będą zadowoleni i dobrze obsłużeni.